Wszystkich Państwa serdecznie zapraszam do wspólnego obchodzenia tych zapustów, czyli żebyśmy razem robili te faworki, kosztowali pączków i tych wszystkich słodkości, które nam koło gospodyń wiejskich Olmącianki przyszykowało. Zapraszam, proszę Państwa, żeby ten rok był dobry, obfitował wszystko co najlepsze. Zapraszamy serdecznie. Również dla Państwa w szkole mamy, dla Państwa, dla dzieci szczególnie, możecie Państwo robić maski karnawałowe. Również rozpaliliśmy dla Państwa ognisko. Tylko każdy ze swoim własnym koszyczkiem, ale my udostępniamy teren, kijki, więc zapraszam. Bądźcie dzisiaj z nami i ten dzień jest słoneczny, pogodny, więc myślę, że wszyscy na zapustach będziemy dobrze się bawili. Koło Gospodyń Wiejskich ma, wiem, że przepisy, takie receptury starodawne.
I proste przede wszystkim.
O, i to jest bardzo ważne, więc może zdradźcie jakiś przynajmniej jeden przepis, jak tego pączka czy faworka zrobić.
Anna Gil, Koło Gospodyń Wiejskich Olmącianki. Przepis na faworki jest bardzo prosty. 2 szklanki mąki, do tego 3 żółtka i pół szklanki piwa. Piwo nie ma znaczenia, jaki gatunek oczywiście, kto jakie w domu ma, często mamy. I co? Zagniatamy ciasto. Gnieciemy długo, bardzo długo, aż ciasto będzie gładkie, elastyczne. Później cieniutko rozwałkowujemy, wycinamy. Jak ktoś ma, to radełkiem, jak nie ma, nożykiem. Wycinamy, przeplatamy i na głęboki tłuszcz chwilę do zrumienienia. Są wtedy bardzo chrupiące. Im cieńsze ciasto, tym bardziej chrupiące faworki. Kompletnie, kompletnie nic. Dla puszystości, właśnie puszystości. Tak. Dla puszystości piwo. Mówię,
Proszę powiedzieć, jak smakują Pani wypieki?
Rewelacyjnie. Bardzo smaczne.
Bardzo dobrze, tak. Domowo.
Domowo właśnie. Pachną.
Bardzo mi smakują. Czuć właśnie, że są takie domowe, naturalne, zupełnie inne niż ze sklepu.
A jeśli chodzi o pączki, przepis jest też bardzo prosty, trochę unowocześniony, bo są one z serkiem waniliowym. Mąka, serek waniliowy, żółtka. Proszę. Jak już mamy wyrobione ciasto, wkładamy go do takiego jednorazowego rękawa. Zawiązujemy gumeczką, żeby nam tutaj nic z tej strony nie uciekło. I po prostu rozgrzewamy olej ze smalcem na gorącym piecu i pomalutku smażymy pączuszki.
Są to takie malutkie kuleczki, zarumienione. Możemy posiłkować się nożyczkami, wtedy sprytniej się to odbywa. Nie należy się denerwować, jak ten kształt jest taki nieregularny. W gorącym tłuszczu wszystko za chwilę będzie kulkowe. To jest olej mieszany z pół kostki smalcu. Jest to taki stary przepis, ale sprawdzony, pączki się nie przypalają.
Szanowni Państwo, dla tych najmłodszych mamy warsztat robienia masek.
Jedną z atrakcji w Podlaskim Muzeum Kultury Ludowej podczas zapustów w skansenie są warsztaty wykonywania masek karnawałowych. Czas karnawału to jest czas zabawy, hulanki, swawoli i tańców, więc przygotowanie maski jest bardzo proste. Potrzebujemy do tego papier, może jakiś szablon, a nawet samemu można wymyślić jakąś postać czy też wizerunek i ozdabiamy papierem kolorowym, wycinamy najpierw tę naszą postać, a później ozdabiamy ją, możemy kredkami pomalować, mazakami, niekiedy kolorowym papierem obkleić.
Robię maskę lisa i myślę, że to są jedne z lepszych atrakcji dla dzieci. No po prostu super jak dla mnie.
Zapusty w skansenie to super wydarzenie, bo można sobie zrobić maski karnawałowe, można się dobrze bawić.
Jest super, bardzo fajnie i przyjemnie.
Jak smakują pączusie?
Bardzo dobre. Super, polecam.
A w domu piecze pani sama?
Tak, właśnie coś podobnego robię.
No właśnie, jak tylko usłyszeliśmy, że jest tu taka impreza, że będzie ognisko, <laughs> to skorzystaliśmy z okazji, że właśnie synek mógł pierwszy raz podpiec kiełbaskę na ognisku. Także mamy tłustą kiełbasę, zapuścimy się trochę.
Ja po coś tam.
Podlaskie Muzeum Kultury Ludowej, ekspozycja stała, leśna gorzelnia. Wszyscy ci, którzy dzisiaj pojawili się u nas w muzeum, mają możliwość zwiedzenia też wystaw, między innymi tej wystawy poświęconej potajemnemu gorzelnictwu, bimbrownictwu z bogatymi tradycjami na Podlasiu. Także myślę, że dobra zabawa i myślę, że ludzie nie nudzą się dzisiaj u nas w skansenie. Tutaj mamy Taką gorzelnię, taką bimbrownię, w której produkowano bimber oparty o cukier, tak zwaną cukrówkę. I zobaczcie, mamy już piecyk z paleniskiem i ten piec nie ma już tego płaszcza wodnego, tylko można bezpośrednio zalewać bimber, tak, w takiej kadzi wyrabiany, przepraszam, zacier, wlewać tutaj do pieca i bezpośrednio nad paleniskiem, wtedy cukier nam się, cukier w PRL-u w ogóle było tak, że był problem ze wszystkim, ale nie było problemu z cukrem. <laughs> Słuchajcie, cukier w pewnych okresach był szeroko dostępny i w ogóle bimber, jeszcze zapomniałem może o tym, bo warto wspomnieć, stanowił środek płatniczy w okresie międzywojennym, w okresie wojen światowych. Można się było wykupić od partyzantów różnej maści, wszelkiej maści, tak? Wódką też płacono za możliwość na przykład handlu drewnem, tak? Wczoraj dotarłem tak do takich informacji, że właśnie chłopi, którzy dostawali możliwość wejścia do lasu, tak, i pozyskiwania drewna w pewnych momentach po wejściu Armii Czerwonej tutaj, oni płacili żołnierzom, którzy pozwalali im wchodzić do tego lasu właśnie wódką, wyrabianą przez siebie bimbrem. Także środek płatniczy w niektórych momentach tutaj naszej historii bardzo, bardzo ciekawy wątek też. Także cukrówka. Po to, żeby chłopa nikt nie złapał, że tak powiem, to on skonstruował sobie, zobaczcie, taką bimbrownię na ramie przyczepy jednoosiowej, tak? Cała kolumna rektyfikacyjna, ale musimy stać z tamtej strony, bo był w ogóle inny sposób wyrobu bimbru. Całość chodziła jak boiler, proszę Państwa, tak? Tutaj mamy piec, tak? Podgrzewano zacier i puszczano tutaj na taki właśnie boiler. Bimbrem zalewano to, a podgrzewano jakby, rurką puszczano gorącą wodę jakby, rozumiecie? Podgrzewano wodę i puszczano ją rurką na ten, tak jak boiler, tak? Puszczano rurką na ten piec, a to było wypełnione zacierem. Także podgrzewano zacier gorącą wodą z tej rurki, o, w ten sposób. No i można było przemieszczać się po puszczy, jeżeli był cynk, że tam już ktoś mu siedzi na plecach, tak, jakieś służby mu tam na plecach siedzą, to on po prostu podpinał sobie pod samochód, pod ciągnik i przemieszczał się, jak wóz drzymały. O, w ten sposób. Ale taki był, tak, i on miał dwie takie gorzelnie, jedną pozyskałem, drugą zostawiłem <laughs> w magazynach. O. A gościu z Niewodnicy Koryckiej, czyli z terenów no, niepuszczańskich. Natomiast operował w Puszczy Knyszyńskiej. W ogóle zjawisko go w największym stopniu dotyka Puszczy Knyszyńskiej. Trochę białowieskiej, ale głównie to Puszcza Knyszyńska. Stanowi teatr, że tak powiem, działań <laughs> tutaj.